Witam w kolejnym odcinku Kartki z kalendarza. Codziennie opowiadam Państwu o wydarzeniach z przeszłości, które miały miejsce na terenie gminy Wielichowo. Swoją wiedzę czerpię z wieloletnich poszukiwań, wertowania źródeł, czytania gazet i książek, przeglądania stron internetowych oraz rozmów z ludźmi. Kartka z kalendarza to ponad 20 lat pracy, które złożyły się na ten projekt. Kalendarium można znaleźć na serwisach YouTube, Facebook oraz TikTok. Zapraszam do obejrzenia i wysłuchania kolejnego odcinka. Paweł Michalski. 7 czerwca imieniny obchodzą Robert, Wiesława oraz Anna i Antoni. Przysłowie na 7 czerwca. Czerwiec gdy zagrzmi, gdzie zorze zachodzą, ryby się obficie urodzą. Przysłowie może i ważne, zwłaszcza wtedy, kiedy w Wielichowie działał cech rybaków, a było to w XVII i XVIII wieku. 7 czerwca to 159 dzień roku, do końca roku pozostało 207 dni. Słońce wzejdzie o 4:36, zajdzie o godzinie 21:12, dzień potrwa 16 godzin i 36 minut. 7 czerwca 1428 roku Szczepan Proski, dziedzic w Prochach, syn Sambora, wraz z synem Kasprem są dziedzicami w Prochach. A 7 czerwca 1450 roku występuje osada Kozłowe, Kozlowe, to niezidentyfikowana zapewne osada, która leżała w okolicach Ziemina lub Parzęczewa, dlatego o tym Państwu wspominam. 7 czerwca 1466 roku w Wielichowie przebywał Andrzej Bniński, biskup poznański. 7 czerwca 1616 roku Piotr Szot pełni obowiązki zastępcy wójta wielichowskiego pod jego nieobecność. Taka sytuacja się zdarzała, wójt lub burmistrz mianowali swojego zastępcę, bardzo często był to pierwszy radny i kiedy wójta lub burmistrza nie było w mieście, właśnie zastępca pełnił jego obowiązki. Z 7 czerwca 1668 roku pojawia się wzmianka o karczmie zwaną Gościniec u Przewozu.
Zarządca klucza wielichowskiego, urzędnik kapituły poznańskiej, zaleca, aby w miejsce połączenia promowego z Wielichowa do Ziemina wybudować karczmę. Gościniec miał przynosić kapitule 100 zł rocznego dochodu. Adam Henryk Kaletka nie podaje dokładnej lokalizacji przeprawy promowej, pisze jedynie, że stała przy drodze z Grodziska do Wschowy i Leszna. Prawdopodobnie ten gościniec znajdował się w miejscu, gdzie dzisiaj znajduje się tak zwana cegielnia na terenie Wielichowa Wsi. 7 czerwca 1718 roku cech rzeźników wielichowskich zobowiązany był płacić na rzecz dworu czynsz w wysokości 6 zł i jednej łopatki od każdego ubitego zwierzęcia. Taki czynsz płacili oczywiście tylko ci rzemieślnicy, którzy należeli do cechu. Można było sprzedawać swoje wyroby, jeśli się je wyprodukowało samodzielnie, ale wtedy trzeba było zapłacić kramarzom za to, że ten towar w imieniu rzemieślników, w tym wypadku rzeźników, sprzedali. 7 czerwca 1747 roku dzierżawcą jednej z karczm dworskich w Wielichowie był Krystian Trink. Dwór posiadał kilka karczm w Wielichowie, nie wiadomo, o którą karczmę chodzi. Jedna była na ulicy dzisiejszej ulicy Rakoniewickiej, tam na narożniku, gdzie jest ten sklep. Druga była na początku ulicy Farnej przy rynku. 7 czerwca 1748 roku w Wielichowie pracował kowal Paweł Grygiel, a w 1789 roku dzierżawcą wiatraku dworskiego był Mateusz Altman. Z 1908 roku pochodzi informacja, że w niedzielę 7 czerwca w Wielichowie odbyło się zebranie polsko-katolickich przemysłowców. Organizacji, która skupiała w Wielichowie rzemieślników, Polaków, którzy chcieli działać w organizacji i w ten sposób wspólnie wypracowywać jakieś stanowisko, sprzedawać towary, szkolić się, uczyć itd., itd. I dwie informacje dotyczące jarmarków. W 1932 roku na rynku w Wielichowie odbył się jarmark ogólny. W 1938 roku również odbył się jarmark ogólny, trzeci w 1938 roku. Pierwszy odbył się 1 lutego, a drugi 5 kwietnia.
I ostatnia informacja z 7 czerwca 1991 roku. W kaplicy pod wezwaniem świętego Józefa w Gradowicach zakończono układanie granitowej posadzki. Dziękuję za wysłuchanie kartki z kalendarza z 7 czerwca. Pozdrawiam i do usłyszenia.